Jeszcze przed odcinkiem zapraszam Was serdecznie na nową stronę do wymieniania skinów z Counter-Strike'a. Duży wybór skinów, uwzględnianie naklejek na broniach, rozpoznawanie patternów i wiele, wiele więcej. Dodatkowo na stronie macie także szybką sprzedaż, dzięki czemu natychmiastowo możecie wymienić swoje skiny na kryptowaluty. Znajdziecie tutaj także różnego rodzaju giveawaye i osiągnięcia, przez które będziecie dostawali dodatkowe nagrody. Z kodem NASTIR dostaniecie trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania, a także do trzydziestu dolarów za darmo przy pierwszych trzech transakcjach. Siemano wszystkim, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z CaseHuga. W dzisiejszym materiale mamy przygotowane pięćset dziesięć dolarków standardowo. Będziemy oczywiście polowali tutaj na jakiś proficik. Jeszcze przed odcinkiem chciałbym Was zaprosić do skorzystania z mojego kodu promocyjnego. Jeżeli klikniecie sobie tutaj w ten zielony plusik, potem przejdziecie do zakładki użyj kodu promocyjnego. Tutaj jeżeli wpiszecie sobie kodzik NASTIR, no to dostaniecie plus dziesięć procent do swojego każdego doładowania, a także dwie skrzyneczki na start. Oczywiście bardzo serdecznie polecam. Jeśli chodzi o metody płatności, macie, słuchajcie, Blika, macie kartę kredytową, e, macie także, słuchajcie, przelew bankowy, gift cardy, kryptowaluty, SkinPaya, a także, słuchajcie, inne metody takie jak GPay, NeoSurf czy Skrill. Także oczywiście serdecznie polecam. My przechodzimy oczywiście już do openingu. No dzisiaj fajna kwota, oczywiście w ostatnich odcinkach wyszliśmy fajnie na plus, zobaczymy, jak właśnie w dzisiejszym odcinku nam się uda. No i dzisiaj, słuchajcie, przejdziemy sobie w ogóle może na jakiś sam dół strony, na skrzynki, których jeszcze nie otwieraliśmy i na przykład Drop Zone, mamy tutaj takie skrzynki. Ja, słuchajcie, tych skrzynek chyba nigdy nie otwierałem, tak pojedynczo. Mi się wydaje, że może w jakiejś bitwie gdzieś tam te skrzynki uwzględniliśmy, natomiast tutaj e, tak solo tych skrzynek nie otwieraliśmy, więc może przejdziemy sobie do skrzynki Danger Zone od razu. To jest skrzyneczka, słuchajcie, za trzydzieści pięć dolców, najdroższa skrzynka z tego zestawienia. No i patrzcie, mamy tutaj naprawdę fajne kosy do zdobycia. Na niektóre wcale nie ma aż tak małych procentów, na przykład na takiego Huntsmana czy na Shadow Daggersy fajne. No tutaj bardzo, bardzo fajnie one się prezentują. Takie błękitne, błękitne z takim ciemniejszym niebieskim. Zobaczymy, co oczywiście dostaniemy. Oczywiście także dostajemy expa z tej skrzyneczki i dostajemy także diamenty. Także otwieramy. Ja mam nadzieję tutaj na coś ciekawego i słuchajcie, zobaczymy, co nam, co nam tutaj wyleci. Mamy A W P Chromatic Aberration za siedemnaście dolarków. No niestety tutaj wyszliśmy na minus, ale sprzedamy, otworzymy ponownie taką skrzynkę. Mogę niestety dzisiaj gadać trochę przez nos, za co was przepraszam! No nie, myślałem! Ja kurczę, już myślałem, słuchajcie, że to poleci. Nie jestem przyzwyczajony do tej animacji, bo teraz się szczaiłem właśnie, że miałem włączoną szybką animację, a tutaj no już myślałem, że do tego Huntsmana yy, przejdzie. Yy, także będę dzisiaj yy, niestety gadał trochę przez nos, o tutaj no prawie proficik. Yy, z tego względu, że yy, no niestety jestem alergikiem, a słuchajcie, yy, no coś jest chyba w powietrzu po prostu i no ciężej mi po prostu się będzie nagrywało, ale mam nadzieję, że mimo wszystko jakoś tam sobie poradzimy. No dobra, no póki co... No i niestety między dwoma kosami, ale ta M K też jest dosyć fajna. No pierwszy profit z tej skrzynki już taki potężniejszy, pięćdziesiąt sześć dolców. No i tą M K właściwie możemy zostawić, czy sprzedajemy? Może sprzedamy, otworzymy jeszcze raz po prostu tą skrzynkę. Zobaczmy, co nam tutaj pójdzie.
No tak myślałem, że tutaj już stanie, już się przyzwyczaję do tej animacji i A W P Chromatic. Dobra, sprzedajemy i lecimy sobie na jakąś bitewkę. Tutaj jak widzicie, no trochę diamentów tutaj zdobyliśmy. Jak to działa, patrzcie, mamy tutaj jakąś wskazówkę w ogóle. Zdobywanie punktów eventowych jest proste, wystarczy korzystać z CaseHug, wydawać swoje saldo. No, czyli to, co właśnie wam mówiłem. Za każdego wydanego dolara otrzymamy sto diamentów. Ok, czyli mamy od razu przelicznik, fajnie. E, dobra, stworzymy sobie bitewkę tutaj. Oczywiście w bitwach również diamenty sobie dostajemy. Te diamenty pewnie będziemy mogli niedługo wymienić. I my sobie zrobimy bitewkę jakąś, no in love. E, nie, słuchajcie, myślałem, że to dwieście dwadzieścia osiem dolców, a nie dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Chociaż no ciekawy jestem tej skrzynki bardzo. Ale jeszcze nie teraz. E, damy sobie skrzynkę Aqua, skrzynkę Retro i skrzynkę Sigma Energy. I taka bitewka może być za sto pięć dolców. No zobaczymy, jeżeli to wygramy, to może następną zrobimy na trzech graczy, albo na, nawet na czterech. Zobaczymy. Bot buła, o proszę, bot gigabuły tu jest. No zobaczymy. Okej, pierwsza skrzynka, no nie aż tak fajnie, ale bot nic nie zdobył, więc nie jest najgorzej. Ten sam mag, w tym samym stanie, dobra. I ostatnia skrzynka, najdroższa. Golden Coil? O, jednak, kurczę, myślałem, że Golden Coil jest droższy, a tu niestety A W P, Containment Breach. No właśnie, w ostatnim odcinku nawet bot dropnął w StatTraku tą A W P. No szkoda, szkoda, że się nie udało. Mam jeszcze trzysta czterdzieści dolców i mimo wszystko, słuchajcie, zrobimy sobie na trzech graczy teraz. Tylko jakie by tu skrzynki dać, kurczę, się tak zastanawiam. Shadow Daggers, no ostatnio ta skrzynka posypała, więc może zrobimy sobie teraz bitwę na dwie skrzynki Shadow Daggers. Na trzech graczy, spróbujmy sobie coś takiego. No i mamy jeszcze dwieście dwadzieścia osiem dolarków. Zobaczymy, co z tego będzie, słuchajcie. O, Nitro! Kurczę, jakie boty tutaj na stronie. Okej, każdy kałacha dropnął. Nitro najdroższego i teraz Shadow Daggers jakby poleciały. Dobrze, dobrze jest, słuchajcie. Wygraliśmy tą bitwę, ale czy z tego jest duży profit? Mamy za sto piętnaście, no sto dziewięćdziesiąt osiem. Dobrze, że na trzech graczy wzięliśmy. No okej, no coś tam wyszło. Nie jest najgorzej, jest proficik prawie razy dwa, więc jest okej. Zaraz zrobimy sobie jeszcze jakąś bitewkę, natomiast jeszcze chciałbym wam tu opowiedzieć o codziennych bonusach. Mamy tutaj, słuchajcie, skrzyneczki na stronie. Możemy sobie takiego golda otworzyć. Także otworzymy sobie takiego goldzika za darmo. On jest od czterdziestego pierwszego poziomu, zdaje się, i dostaliśmy Galila Connection. To my sobie tego Galila sprzedamy. Możecie sobie te skrzynki otwierać co dwadzieścia cztery godziny. No tutaj niedługo odblokuje nam się platyna. Nie wiem, czy mogę zobaczyć tą sekcję. Mogę zobaczyć. No tu już mamy na przykład Galila Chromatic. No takiego on trochę staniał ogólnie na rynku, ale na pewno w każdej skrzyni już są droższe skiny. Tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze level upy. Ja niestety nic tu nie odbiorę za level, bo ostatnio odbieraliśmy za pięćdziesiąty pierwszy, ale niedługo nabijemy pięćdziesiąty drugi, to oczywiście wam to pokażę na odcinku. E, mamy także jeszcze, słuchajcie, cashback na stronie, to znaczy jeden procent z naszych wydatków wraca do nas w postaci takiego skina, to się kumuluje, no i im więcej gramy na stronie, tym po prostu lepszego skina będziemy mogli sobie z tego wyciągnąć, więc bardzo spoko opcja. My wracamy jeszcze na Case Battle, no i mamy jeszcze dwieście dwadzieścia osiem dolców, wiecie co to oznacza? To oznacza, Że robimy kolejną bitewkę. Eee, dwieście dwadzieścia osiem. O, tu flip knife'y, patrzcie. Flip knife za dwieście jest. Knife'y są za sto osiemdziesiąt pięć, glovesy za sto sześćdziesiąt. Takie buty. Hmm, to może na koniec, słuchajcie, skrzynkę gloves otworzymy. No tym razem na dwóch graczy. No jedna bitwa na trzech nam poszła, to tym razem na dwóch sobie stworzymy. No i e, cóż, nie wiem, czy czekamy na jakiegoś gracza, może wybierzemy. Tu można wybrać bota w ogóle. To sobie wybierzemy bota. Nitro był, Buła był. Jorgo. Nie wiem, kto to jest. Dobra, lecimy Jorgo. I come on, proszę, proszę, żeby jakieś fajne rękawiczki jeszcze na koniec wleciały. Proszę, coś fajnego, coś prestiżowego. I nie wiem, no niestety, patrzcie, ale jakie dobre pary rękawiczek wyleciały. Kurde, wiedziałem, że obydwie są dobre, ale no, myślałem, że może ten Crimson Wave będą lepsze i tutaj no niestety pięćset osiemdziesiąt pięć dolarków było do zdobycia. Bardzo fajna bitwa, no szkoda, że nam się nie udało tego zgarnąć, bo profit byłby tutaj gigantyczny. A tak to no niestety, słuchajcie, wychodzimy dzisiaj na minus, bo no wygraliśmy praktycznie tylko jedną bitwę. Dobrze, że tą jedną wygraliśmy, bo by było cienko. A tak to słuchajcie, no to jedne Shadow Daggersy mamy. Te jedne Shadow Daggersy zostały mi jeszcze z poprzedniego odcinka. Także co? Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeżeli tak, no to zachęcam Was oczywiście do yy, oglądania kolejnych odcinków z CaseHuga. Zostawcie oczywiście po sobie łapeczkę w górę, zostawcie jakiś pozytywny komentarz. Ja się będę z Wami żegnał. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego i siemanko!